Dzień dobry, ja jestem EZeT, a to jest drugi odcinek Better Minecraft. Ten odcinek będzie trochę zlepką tamtego materiału, który mi został, gdzie poszliśmy do twierdzy, zaraz wam pokażę, i tego, co po prostu powycinam trochę rzeczy, czyli gdzie poszedłem, co zrobiłem, gdzie się co przygotowywałem i gdzie pójdziemy dalej, które będę dogrywać zaraz. Więc zapraszam do oglądania. Kurde, dobra, zrobimy to tak. Piecyk. Cyk. <laughs> Już się zrymowało. Te dwie sztuki żelaza. Daj mi tutaj. Masz, przepalaj mi to. Zrobię patyki. Jedna. Nie wiem, czy tam dwie starcza. Dobra, powiem, jak wystarczy, to wystarczy. Zrobimy tak. Mieczyk. I tarczę, tylko nie mam z czego. Tu jest drewno. Nie będziemy lasu ścinać, jak już powycinali, to weźmiemy co jest. Dobra. Tu pochowam śmieci. W tej chwili crossbow się może przydać. To jednak nie takie śmieci. To pochowam, to jest jednak potrzebne, to też. To. Złoto, mapa. Powypalamy. I zrobimy tarczę. Tarczę się robiło tak. Nie tak. Jak się robiło tarczę? Shield. D. Co? No nie, no. No to co to jest? Nie planks? Przepraszam bardzo, czy ja jestem jakiś spizgany? Sanit Gem. Sunroad Planks. Eder? 4 muszę? Co? O ja walę. Dobra, no już. No niech będzie. No niech będzie, ale i tak chciałbym sobie zrobić pochodnie. Cyk. Są pochodnie. Dobra, idziemy. I tak pewnie wytnę połowę, więc nie ma co się przejmować. Dobra. O, już pochodnie mam, już się nie przejmuję.
A tu co jest niby? To ja się kurde przygotowuję na jakąś wyprawę, że coś i tu... Okej, to mi się podoba. <laughs> Okej, zmieniam zdanie, podoba mi się tu. Diamonds! Spider. Okej, czyli tu jednak nie jest taki. No ale no, to się tak kurde przejmowałem, że nie wiadomo co. A, tu też jest skrzynka. Tylko się boję, że to może być... Nie jest. O kurde. Okej. <laughs> No to już mamy diamenty, no to szybko poszło. Powiedziałbym, że nawet całkiem bardzo szybko. Welcome to Better Minecraft. Dobra, jakieś tam. Overworld, co tu musimy zdobyć? Jakieś czapki, plecaki, a to nie ma sensu. Myślę, że dzisiaj dobrym pomysłem będzie też połazić trochę i poszukać w końcu tej mapy. Znaczy mapy, no poszukać w końcu tego skarbu, bo jednak nie mamy zbytnio co innego do roboty. Więc myślę, że jakiś taki adventure będzie ok. Trzcina! To się kiedyś przyda się. A <laughs> czasami można mieć tak, że w ogóle nie będzie się mieć trzciny. Hopsu, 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 hop, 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 hop. Dobra. Co to takiego jest dokładnie, bo nie mam w sumie pojęcia. No dom, ale... Shade Monitor. O, dzień dobry. Norma. Wow, ty masz jakie oczy ty masz. Blue Journal, Adventure Guide, The Gatekeeper. This item only needs to be used once. Zeal Lighter. No, fajne rzeczy, ale po co mi to? <laughs> Możemy tu wejść do góry? Nie możemy, ale zaraz wejdziemy. Kowadło. Łóżko. No ładnie, fajnie. Jakiś... Nie wiem, zabijesz mnie?
Kamyk. Może pożyczę na chwilę, dobra? Stół ci ukradnę. Odsadzę się. No to tak nie działa. Jezus Maria. Czy ja już jestem aż tak głupi w to? Dobra, teraz. Uuu. Auć. Moonstone Shard. Buty. Weźmiemy wszystko. Light up the world. Mine Moonstone ore to get Moonstone Shards. Moonstone Shards. Moonstone. Moonstone. Spoko, spoko sprawa, ale... Mordo, ty chciałeś chyba, nie? Norma. Wykrzykniki to. What a deal. Tak. Get a tab in your inventory. A tu, o kurwa. Okej, no to mamy już coś. Wszystko fajnie, ale idziemy dalej. Tu jest kolejna wieża. No fajne te wieże, ale o co tu biega z tym tutaj? To są okna. Witam. Mają wszystkie te... O, skrzynka. Take all. Uuu, mamy aksolotla. Czyli to są takie po prostu... Jakby to powiedzieć? No, struktury. Wow, jakie fajne krowy. Normalnie jak Tarzan. <laughs> O, masakra. Wow. Ouch. Widać właśnie moje skille. Hop. Ale tam coś się świeciło, ja tam chcę iść. Hop.
Nie no, bez przesady aż takiego skoku tam nie zrobię. Ale taki już... Coś jest w ogóle? Jezus, tu coś jest. Idźcie mi stąd. Take all. Emerald ore. Take all. Jakiś dirt. Żadne banery, wow. Tu też coś jest, dobra. Waypoint. Add waypoint. Add this. Spawner zombiaków. Enter. Ale tu już byliśmy, tam są diaksy i inne takie fajne rzeczy, ale najpierw pójdziemy tu na górę, bo jestem ciekawy. Ha. A. To jest po prostu takie ognisko, no fajnie. Tam są jakieś mosty, kurde, wiedźma. A fajne to jest, że dużo, dużo struktur.
Mhm. Fajnie. Masakra. Dobra, no to kurde idziemy, nie? 400 metrów. Śmieci, to śmieć. Tego ziemniaka zjem. I to bierzemy. I to bierzemy. Wezmę sobie te strzały, no w sumie. Dobra. Ech, umarłem. Może być. Kolejna śmierć. Zaraz idziemy na tą chatkę wiedźmy. Kropka jest dalej mała. No niestety nic z tym nie zrobię. Co to jest? Leaf cutter. Mordo, leaf cutter ant. To taka, kurde, duża ta mrówka. No i no ta chatka wiedźmy, no tak. Dobra. Jakiś instant damage. Jakiś night vision. Ej, ale to się może... Ej, ale te potki to nawet są, kurde, dobre. Po co mi instant damage? Nie potrzebuję. Jezus, co tu wziąć? Nie potrzebuję tego mięsa. O, bo ja tu złoto wywaliłem.
Marchewka. Zamiast tego zrobię sobie jeszcze chleb. O. Cyk. To speeda teraz wypijemy. O. No i tego kakao nie potrzebuję. Dobra. Tak jest ok. Tu jest jeszcze jakiś redstone. <laughs> No, więcej nie włożę. Ale zrobimy drugą skrzynkę. Hop, hop, chest. Aha, tak jest postawione, czyli muszę to rozwalić. Hopsa, hopsa. Pięknie. To, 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 to i to, i to, i to, i to. To weźmiemy, to weźmiemy. Te strzały mogą się przydać. Nożyczki się też mogą przydać. Siodło się może przydać, może za nim jakiegoś konia. W sumie tyle. Ale ja bym chciał zrobić coś takiego jak backpack. Backpack. Czyli musimy zajęca. No zajęca trzeba zabić, no. Chwila, co? Waypoint. Follow me to find a village. 1300 bloków. Aha. Spanko. Czy to jest taki po prostu domek? Charcoal. Wezmę, wezmę, wezmę. Czyli pan żeś jest farmer, ta? Gdzie on poszedł? No tu. Dobra, to może tak na zakończenie. To porobimy sobie rzeczy, co? Czy to jest dobry pomysł? Się wyzbroić. Więc tak. Mamy jeszcze dwie sztabki, to niech się przepala.
Powinno zdążyć. Więc zrobimy sobie tak. No miecz mamy teoretycznie. Zrobimy sobie kill off. Hop. Zrobimy sobie tą tarczę przeklętą. Jezus, faktycznie 4. Dobra. No i tak, mamy niby miecz jeszcze. Kurde, no 3T. To siekierę może? Patyki. Jest siekiera. I jeszcze, no tu złoto jest, no ale to złoto nic takiego nie zrobimy. Ma tyle. No mamy 9 diamentów, możemy coś zrobić ciekawego z tych diamentów, oprócz jakiś tam, wow. Diamond Hammer, 10 damage'a. Diamond Machete. Hełm. Jakieś kurde. Magnum torcze, kilofy, zbroje. Wolf armor, okej. Diamond gloves, ups. Motyka, spodnie. No. A to na to, że tyle z tych ciekawych rzeczy, to robimy może hełm. No i to tyle, nie ma więcej. Dobra, to na razie to tyle. Dobra, no to na tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym pewnie pójdziemy do kopalni. Postaram się coś porobić. Więc dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem.